Wśród modrych fal łódka rybacka pomyka się w dal i pruje wody czystą toń. Mazurska krzepka, silna dłoń. Gdy jednak burzy rozhuczy się grzmot, swój lot przyspiesza do brzegu, szybując jak grot. Wśród rozszalałych fali splot. Ojczyzna to nasza, te wody i las. Niech żyją Mazury, ten kraj pełen kras.
To kiedyś, kiedyś była Polska. Tu była Polska, później Niemiec wziął te Prusy. No i teraz znowu Polska jest. Bo to kiedyś należało do Polski przecież. Te stare ludzie, dlaczego oni, skąd oni wiedzą polski język? Musiała być Polska.
Moi rodzice byli Mazurami. Moja matka z domu była Stopka, mój ojciec był Cieślą. Ja pamiętam, to był taki mały domek i tam były 4 czy 5 takie bardzo stare ludzie i oni tam tylko po polsku mówili. Później te stare umarły i ta mowa też ta polska tutaj zginęła, nie było. Tylko pamiętam jedno, że nabożeństwo w kościele to było jedna godzina co niedzielę po polsku.
Wyszłam za mąż, za Mazura. Jak wojna wybuchła, jego zaraz na front wzięli. Na froncie tu w Polsce był, a później jego wzięli do Rosji. Nigdy nie pisał, że do domu nie wróci. I poszedł do Stalingradu wzięli. A w Stalingradzie zginął. Jak zginął, nic nie wiadomo do dzisiaj.
Całe Prusy byli pod niemieckim zaborem. No i do wojska ich brali tak samo jak Niemców. No musieli, niech on by nie poszedł do wojska niemieckiego. Rozstrzelany by był. Taka prawda, no co. Miałam trzech braci. Jeden był w Tunezji, nie wiemy, co z nim się stało, a drugi nogi mu oderwali i zmarł. Najstarszy w Holandii padł, a ja zostałam sama. No mój ojciec to powiedział, że Hitler wojnę przegra. To siedział 2 lata. Na takiej wyspie w Ełku więzień był. 2 lata przesiedział.
To było chyba 18 czy 17 stycznia. Patrzymy, a tu karawany tych Mazurów tam z granic, pełno obładowanych. I uciekali tam z granicy. Mówi, uciekajcie, póki zdrowe, bo Rosjanie biją, mówi, i mordują, zastrzelają. Ma tu zima, czem uciekać. I 25 cała wieś opuściła wioskę. Została tylko jedna staruszka, która miała około 80 lat. Ona mówi, ja już tutaj umrę, i ona została. To była też Mazurka, stara Mazurka. A już słyszymy, że Rusek jest w Mikołajkach. Uciekać stąd. Kto może, proszę się ratować. I matka pojechała, a po drodze ją Rosjanie zastrzelili. Tak ja straciłam matkę, bo już nigdy ją nie widziałam. I pociągnęliśmy aż tam na Królewiec. I tam nas Rosjanie dopędzili na ten majątek. No tam się strasznie rzeczy robiło. Znajome z naszej wioski, jedna z strachu zwariowała. I jeden pokazywał tam mnie, nie, bo ja się jej bałam jak ognia, ale pokazywał tam we wsi taki świstek. I tam było napisane, że 56 Niemców zastrzelił. No to myśleli, to teraz mi polecimy wszystkie. No ale później inne przyszli, znowuż nas puścili, mi tak bocznymi drogami, drogami. I skręcili później na Wejsun. My przyszli na podwórko, ani konia, ani woza, wszystko zabrali.
Dokładnie pamiętam, 11 marca w moje urodziny przyjechała furmanka, jedna Rosjanka z karabinem. No, my się nie bali, nieprawda. Nas wszystkich wyprowadzili pod ścianę, przywieźli nas do Ukty. Przesłuchania było, bite byliśmy. Stamtąd w nocy nas pobudzili, spakowali to, co mieli i do pociągu towarowego, do Związku Radzieckiego. Do Turkmenii przyjechali, tam nic drzewka zielonego nie było, tylko kamienie, piachy, taki wiatr był straszny. I takie byli ziemnianki po 240 osób. I tam nas pakowali. Za pół roku przyjechała komisja z Moskwy i powiedzieli, że tych chorych wyślemy do Frankfurt nad Odrą. Tych całkiem chorych, że już byli na wykończeniu, zostawili, a nas jeszcze zostało 268 na statek przez Astrachan do Stalingradu. Stalingrad był bardzo popsuty, zbyty. Rosjanie nam opowiadali, że Wołga to była czerwona z krwi. Taka bitwa tam była. Głód był, umierali na tyfus, zostało nas 38. My cudem w 1947 roku przyjechali do Frankfurt nad Odrą. I na Boże Narodzenia w 1947 roku byłam już w Polsce. Kto nie wie, to nie przeżył tego, to może tak sobie lekceważy, ale wojna to okropna.
Wśród wody ląd, wiatru szeroki i rzeźwy dnie prąd. Tu w drogiej ojczyźnie na zawsze chcę być. Tu chcę umierać i tutaj żyć. Tu kędy żyje dzielny nasz lud. Wśród cnót a słońce oświeca nasz zbożny trud. Słońce oświeca zbożny trud.
Rosjanie wyjechali w maju, a później byliśmy trochę sami, a później przyszło polskie wojsko. Oni mieli swoje polowe kuchnie, to oni tam gotowali, my nie mieli, to nam dali. Wieczorem zawsze mieli nabożeństwo. Bo to tak było już przyjemnie i my czuli już taką małą ulgę, taką obronę.
Myślałem, już tutaj i Rosjanie nie przyjdą, bo kiedy oni już są, to nas obronią. I nie przyjechali już więcej Rosjanów, nic. Później to wojsko poszło i my zostali sami. A w 1949 roku to chcieli nas zmusić, żebym podpisali jako Polaki. A my powiedzieli, że nie podpiszemy nic, bo my byli Mazurami i zostaniemy i to nas zwolnili z roboty. Nie dali nam jeść. To zamykali w takie małe pokoicku i tam bili, kazali nam klękać i różnie, żeby miękkie się zrobili i podpisali, ale my jednak nie podpisali. Były wypadki, co przyszli i powiedziała, 24 godzin was tu nie ma, cała wioska musi być pusta. Na transporty i wszystko odwieźli do NRD. I oni tam do dzisiaj siedzą. Tu z Wejsą też takie wielkie gospodarze, to aż płakali pani, całowali ziemię i opuszczali tutaj te miejsce. Później Mazurów już nie wysiedlali, ale znaleźli inne metody. Za Gomułku był tutaj taki gospodarz Mazur, który się tu urodził i bardzo ładnie gospodarstwo miał swojego ojca. Bardzo dobrze gospodarzył i dlatego jak wybory byli, jako prezes kółka rolniczego wybrali. I on to kółko ślicznie prowadził i oni zaczęli jego prześladować. Bez przerwy coś do niego mieli. No i oni szybko jego pozbyli tam, szybko dali papiery. Miał czworo dzieci, żonę i wyjeżdżał, to ziemię całował i powiedział, moja ojczyzna. I wyjechał. Zawsze czuli, że my tu jesteśmy taka kolka. Oni nigdy nas nie traktowali, że my należymy do Polski, że my jesteśmy takimi samymi jak oni, tylko że my są Mazury, my są słabi i my możemy stąd uciekać. My tutaj nic nie mamy do szukania. Gierek podpisał kontrakt z Niemcami i masowo zaczęli wszystko wyjeżdżać. Nawet wagony byli specjalnie, pociągi postawione. Ile tam ludzi byli, płakali. I ci, którzy wyjechali, bardzo tęsknią tutaj, by chcieli z powrotem. Tęsknią bardzo. Znajoma przyjechała do swojego domu, och, jak ona płakała. Tylko wody chciała się napić.
Znam taką miejscowość Iserlohn, to tam prawie wszystkie z Krutyni mieszkają, a prawdziwe Niemcy oni ich wyzywają od Wasser Polaków. Taki Danelczyk. To też z Krutyni. I opowiadał mi, że matka pojechała tam, ciągle ta tęsknota, tęsknota. To wszystkie gazety pakowała do torby i mówi: Walter, pojedziemy do domu. Znaczy tu, do Krutyni. Zmarła. Tęsknota ogromnie.
To mówię, właściwie to my sami nie wiemy, kim my jesteśmy. Naprzód były Niemcy, to powiedzieli, że my Niemcami jesteśmy i należymy tam. Jesteśmy Mazurami. Jak Polska przyszła, powiedzieli, że nie, wy jesteście Mazurami, ale należycie do Polski. Także my sami nie wiemy, do kogo my należymy. I tam kiedyś to nie pytali, a czy ty Mazur, a czy ty Niemiec, a czy ty co jesteś. Wszystkie razem żyli jak jedna rodzina, ale nas to nie traktują równo. My to czujemy. My do tego nie są Mazury. Normalne Mazury tu się urodzili i ja liczę, że ja tu umrę. Mój drugi mąż nie był Mazurem, a umarł na Mazurach. I powiedział, że nie chce być gdzieś indziej pochowany. Powiedział, kiedy ja umrę, żeby mnie z waszego kościoła dzwony bili. Ale był taki, który się upił i na czas nie przyszedł i te dzwony nie dzwonili. Wszystko ucichło. Wszystko zasypia i wszystko zaginie. Wszystko, wszystko ucieka. A to szkoda. Tak. I ciężko.
Wśród wody ląd, wiatru szeroki i rzeźwy mnie prąd. Tu w drogiej ojczyźnie na zawsze chcę być. Tu chcę umierać i tutaj żyć. Tu tędy żyje dzielny nasz lud. Słońce oświeca zbożny trud. Ojczyzna to nasza, te wody i las. Niech żyją Mazury, ten kraj pełen kras.